Siemaneczko, dzisiaj chcę, żebyśmy spojrzeli na problem sprzedaży z drugiej perspektywy, czyli chcę porozmawiać dzisiaj z Tobą o najstarszej, najbardziej, nazwałbym to prymitywnej, ale nie chcę nikogo urażać, technice negocjacyjnej klientów. Otóż ile razy widziałeś sprzedawców prognozujących sprzedaż? Czyli mówiący, no ten klient jeszcze ode mnie kupi, a ten zamówi, ja tu czekam na zamówienie i tak dalej, i tak dalej. Ja oczywiście się cieszę, bo historia, którą chcę się z Tobą podzielić, jak i również wnioski z tej historii dotyczą bezpośrednio mojego, jednego z moich zespołów, który serdecznie pozdrawiam. Był to zespół w branży poligraficznej i pewnych historii związanych z klientami. Otóż najstarsza, najbardziej, na, no może nie najbardziej prymitywna, jedna z takich najbardziej cwanych zagrywek klientów to jest, jak ja to mówię, deklaracja przyszłego zamówienia. Czyli teraz mi pan dej rabat, <laughs> mówię celowo dej, bo to Janusze najczęściej są, a ja później, bo ja mam dla pana jeszcze jedno zamówienie i zamówię to tam pod koniec przyszłego tygodnia, pod koniec miesiąca, w nowym miesiącu i tak dalej, i tak dalej. I co się dzieje w takiej sytuacji? Otóż no, sprzedawcy mają naturalną tendencję do tego, że w głowie układają już to sobie, bo to najczęściej nie są małe zamówienia te, o których mówimy. Czyli najczęściej klient mówi, bo jak mi pan teraz da rabat na te małe zamówienie, to ja jeszcze mam dla pana, przygotowuję duże zamówienie. No i sprzedawca myśli sobie, kurczę, teraz zjadę mu nieco z prowizji, zjadę mu z marży, a później zamówił mnie duże i wyrobi mi budżet, który mam do wyrobienia. No i co się dzieje najczęściej w takiej sytuacji? Zastanów się przez sekundę. Jeżeli dasz temu klientowi rabat na to małe zamówienie, no jak się pewnie domyślasz, no to nie dzieje się kurczę nic. Dlatego, że ty jako sprzedawca opuściłeś gacie do samych kostek, klient skorzystał, grzecznie mówi dziękuję i nie wraca. No tak to wygląda w dużym skrócie. Dlatego, że klient, szczując sprzedawcę tym zamówieniem, on wie, co on chce ugrać. On chce ugrać teraz jeszcze lepszą cenę i on najczęściej nie wraca. A skąd to wiem? Otóż pracując w rynku poligraficznym, zauważyłem częstą taką tendencję, że panie Tomaszu, jeżeli pan mi da teraz rabat na te kalendarze, na te zaledwie sto sztuk, pięć pięćdziesiąt, to ja mam już dla pana kolejne zamówienie, ale to już będzie duże, bo będzie na przykład na dziesięć tysięcy kalendarzy. No i Tomcio, to, to nie jest celowo, że, że teraz przytaczam imię, tylko taki Tomasz przykładowo myśli sobie, no kurde, teraz mu zjadę z marży, zarobię trochę mniej, ale za chwilę będę miał zamówienie, które wyrobi mi budżet miesięczny.
Jeśli musi konsultować z przełożonym, to idzie do przełożonego, mówi tam ble, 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 obiecuje mu. Jeśli nie musi, to najczęściej z czapy wali ten rabat. I co się dzieje dalej? Analizując pięćdziesiąt takich deklaracji klientów, wyszło mi na to, że tylko jeden klient złożył zamówienie później. I to zamówienie było dużo niższe od deklarowanego. To było to zamówienie, o którym on mówił, ale było znacznie niższe. I tamtego pięknego dnia podjąłem taką strategiczną decyzję, że moi handlowcy mają zakaz jakiegoś takiego głupiego rabatowania. Mieli malutki rabacik, który mogli dać i to wszystko. W sytuacjach trudnych z klientami poprosiłem ich, żeby albo tego klienta przekierowywali do mnie, albo no, sami starali się poradzić sobie z tym problemem. Natomiast część rozmów poprowadziłem ja. I jak te rozmowy mniej więcej wyglądały? No i ten klient, jak, jak zwykle, jak to klient oburzony, bo przecież jemu się należy, bo przecież on współpracuje z nami od lat, oczywiście składa, to jest osobna strona medalu, składa szrotowe zamówienia, nieważne, ale pracuje z nami od lat, on jest naszym stałym klientem i tak dalej, i tak dalej. No i ja w tej sytuacji tłumaczyłem. Panie Krzysiu, panie Tomaszu, ja bardzo chętnie dam panu to, ten rabat, natomiast jeżeli to oczywiście było dla klienta bardzo ważne, ja bardzo chętnie dam panu ten rabat, jeżeli on jest dla pana taki ważny, natomiast proszę o złożenie mi tego dużego zamówienia już dziś. To wtedy mogę dać panu rabat. I co się działo w tej sytuacji? Otóż naturalnym było to, że klienci zaczęli się wycofywać i wbrew pozorom to było najlepsze, co mogło się stać, dlatego że zamówienia, które my wykonywaliśmy wtedy i to, jak się naginaliśmy, powodowało, że no, to było praktycznie bezmarżowe. My na tym nie zarabialiśmy prawie nic. Natomiast ci klienci, którzy zostali, nabrali do nas szacunku, zaczęli nas traktować poważnie i z dwunastu zamówień zadeklarowanych kupiło czterech klientów, co nam podniosło konwersję z dwóch do trzydziestu trzech procent. Moim zdaniem bardzo wysoki wynik. Mieliśmy też drugą technikę. W sytuacjach takich bardzo skrajnych, kiedy nie działał argument, że proszę złożyć mi zamówienie już dziś, to pytaliśmy, na ile to zamówienie jest pewne. No i ten klient mówił, że on już je ma, on już tam finalizuje, tam tylko kwestia podpisów. Dobrze, to proszę pana o złożenie zaliczki pięćset złotych. Jeżeli pan jej nie wykorzysta, jeżeli pan nie złoży tego zamówienia, no to pokryje tą różnicę. To oczywiście to nie działało w ogóle. No bo nie, bo oni nie chcieli wpłacać. Natomiast mieliśmy też trzecią technikę, która polegała na tym, że mówiliśmy: ok, panie Marku, proszę wobec tego teraz zapłacić całość, zapłacić, to było bodajże cena dziesięć czy jedenastu złotych za kalendarz. I jeżeli złoży pan to wyższe zamówienie, to mimo ceny, którą pan tam ma preferencyjną, no bo to oczywiście skala, obniżę panu o różnicę, która jest między tamtym pięć pięćdziesiąt na przykład a dziesięć złotych. I tu, jeśli klient był faktycznie naszym partnerem w biznesie, to klient się zgadzał. Jeżeli nim nie był, no to najczęściej byliśmy na, na przegranej pozycji, ale to już jest jak gdyby osobna sprawa. Tak więc Polecam Tobie jako sprzedawcy, czy jako osobie zarządzającej sprzedażą ułożenie swojej procedury, co robić w sytuacji, kiedy klient Was szczuje zamówieniem, dlatego że to jest technika znana jak świat, stara jak świat. Klienci zawsze mówią, teraz mi pan dej za tam trzy złote, bo ja następne zamówienie złożę na, na taką skalę. No i najczęściej działa to na sprzedawców. Także jeżeli masz jakieś podobne historie związane właśnie z tą taką techniką szczucia klientów, to podziel się nią ze mną w komentarzu. Jestem bardzo ciekaw, jak w innych branżach to działa, również lub na Twoich przykładach. No i widzimy się w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia. Cześć!